Kiedy w warunkach domowych chcemy przykleić jakiś element, korzystamy z taśmy, którą akurat mamy pod ręką. W biznesie nie możemy sobie jednak pozwolić na takie uproszczenie. Ja jestem Łukasz i w dzisiejszym odcinku Akademii Horusa porozmawiam z Mirosławem Jaźwińskim, naszym specjalistą działu przemysłowego, o szczególnych zastosowaniach taśm jednostronnie klejących. Zapraszam. Słuchaj Mirek, mogłoby się wydawać, że klejenie dwóch elementów to bardzo proste zadanie. Bierzemy taśmę klejącą, sklejamy i temat załatwiony. Jednak w rzeczywistości to chyba trochę bardziej złożony proces. Zresztą sama oferta trzy M, która składa się z kilkudziesięciu pozycji, coś o tym mówi. Możesz to wyjaśnić?
Tak, owszem, spróbuję przynajmniej. Rzeczywiście to nie jest takie proste, jakby się wydawało. No przede wszystkim od tego trzeba zacząć, że musimy podzielić taśmy klejące na dwie podstawowe grupy. To są taśmy dwustronnie klejące i taśmy jednostronnie klejące.
Tak, i dzisiaj zajmiemy się tymi jednostronnie klejącymi, sobie opowiemy o ich obszarach i możliwościach zastosowań. Natomiast obie grupy mają podobne parametry, na podstawie których musimy je dobrać do wykonania aplikacji.
Jeśli chodzi o dobór, to tutaj musimy się dowiedzieć przede wszystkim o tym, do czego ona ma służyć. To jest kwestia aplikacji. Czy ta taśma ma mieć parametry takie czy inne, czy ma być to parametr na przykład termoodporności bardzo wysoki, czy niekoniecznie, czy ma bardziej mocno kleić, czy słabo kleić, czy ma być odporna na zrywanie, czy to też nie ma znaczenia. Od tego zależny jest dobór produktu.
Dzisiaj mówimy o taśmach jednostronnie klejących i chciałbym, abyśmy pokazali ofertę trzy M w tym zakresie, bazując na pewnych obszarach zastosowań. Mógłbyś takie obszary wytypować?
Tak, oczywiście. To będzie łączenie, uszczelnianie, naprawy i montaż, maskowanie specjalistyczne, znakowanie i kodowanie kolorystyczne, modyfikacja własności powierzchni, ochrona powierzchni, no i wyciszanie wyrobów.
Przejdźmy zatem do pierwszego obszaru, czyli łączenie, uszczelnianie, naprawa i montaż.
Dobrze, wybrałem tutaj trzy produkty, o których chciałbym powiedzieć. Na początek może o łączeniu, o czasowym łączeniu. Tak, to może chociaż, bo łączenie generalnie polega na tym, żeby dwa elementy ze sobą połączyć częstokroć trwale. Ale ja bym chciał tutaj powiedzieć trochę o czymś innym, o czasowym połączeniu ruchomych elementów. Wybrałem tutaj produkt jak, taki jak taśma poliestrowa, która taśma jako taka jest bardzo odporna na rozrywanie, więc jest bardzo mocna, ale jednocześnie nierozciągliwa, co może być ważne w tym względzie. Ale dodatkowym atutem tego produktu to jest klej. Klej silikonowy, który przywiera, daje, potrafi przykleić trudne powierzchnie, również te silikonowane właśnie, dlatego że to jest klej silikonowy, to daje sobie daje sobie z tym, z tym radę. A po, jak ja powiedziałem, że to jest czasowe połączenie, to po czasie, kiedy już to połączenie jest niepotrzebne, taśma ta daje bardzo ładnie się odkleić, nie pozostawiając śladów kleju, które potem trzeba oczyścić, prawda? Daje tutaj ładny efekt odklejenia, mimo tego, że mocno trzyma, tak?
Mhm. Powiedzieliśmy o taśmie, dzięki której możemy tymczasowo złączyć jakieś elementy. A gdybym chciał uszczelnić coś?
No tak, to jest inny produkt, o którym chciałem tutaj powiedzieć, to taśma aluminiowa na przykład, która może posłużyć do uszczelniania połączeń kanałów, metalowych kanałów wentylacyjnych, gdzie częstokroć może przelatywać gorące powietrze, a taśma aluminiowa, o której tutaj mówię, jest odporna właśnie na wysoką temperaturę, dająca jednocześnie dobre uszczelnienie tego połączenia, ale również no, przy dużej odporności temperaturowej. Ale ten sam produkt może służyć do montażu. Przykładem tutaj może być przyklejanie rurek parownika do tylnej ściany lodówki, gdzie taśma aluminiowa świetnie się tutaj do tego nadaje, bardzo dobrze rozprowadza ciepło.
Mhm. A nie możemy użyć do to jakiejś innej taśmy? To musi być konkretnie ta aluminiowa taśma właśnie?
No właśnie o to chodzi, że taśma aluminiowa ma dobrą przewodność cieplną i przez to, że ją, te rurki dobrze dołączymy do tej lodówki, do tej tylnej ściany, to ona tą, to ciepło czy, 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 czy chłód dobrze rozprowadzi po całej ścianie i lodówka wtedy jest bardzo efektywna.
Dobrze, powiedzieliśmy sobie o łączeniu elementów, o uszczelnianiu i montażu. Zostało nam jeszcze w tym obszarze omówienie napraw.
No dobrze, możemy wykorzystać taśmę jednostronnie klejącą również do naprawy. Jest taki, jest taka taśma, która jest dosyć, znaczy bardzo cienka, mocno klejąca, jednocześnie rozciągliwa i bardzo mocna. Takim przykładem będzie naprawa plandeki samochodu ciężarowego, która się może rozedrzeć podczas pracy przewozu towarów. I tutaj czasowo możemy to skleić, a po, w momencie, kiedy samochód dojedzie do celu, wtedy można tą plandekę wymienić albo po prostu naprawić ją w zupełnie profesjonalny sposób.
Omówiliśmy sobie kilka bardzo ciekawych aplikacji z obszaru pierwszego. Przejdźmy może teraz do drugiego. Maskowanie specjalistyczne, czyli jak rozumiem, nie mówimy tutaj o zwykłym malowaniu pokoju i zabezpieczeniu elementów w nim, ale na pewno mamy tutaj do powiedzenia o jakichś fajnych i trudnych aplikacjach.
No tak, yy, oczywiście nie mówimy o malowaniu pokoju, bo to do tego służą taśmy yy, oczywiste, popularne, znane wszystkim, każdy pewnie kiedyś pokój w życiu malował. Ja raczej chciałem powiedzieć tutaj o taśmie, takiej taśmie winylowej. To jest taki produkt, chodzi o to, żeby ona była też wąska. Taśma winylowa ma tą zaletę, że jest elastyczna i daje się bardzo ładnie wyklejać po łukach, czego nie zrobimy taśmą papierową właśnie.
Do tego taśmy winylowe też służą do maskowania przy procesach chemicznych, jak galwanizacja, czego też nie zrobimy taśmą papierową. Innym rodzajem maskowania specjalistycznego jest wykorzysta- wykorzystanie taśmy przy procesach malowania proszkowego. Tutaj wykorzystamy taśmę poliestrową, taką jak ta. O, ta oczywiście może być w różnych rozmiarach, w różnych szerokościach, która nadaje się właśnie przy procesach suszenia, gdzie występuje bardzo wysoka temperatura.
Mhm. Ale mówisz, że wysoka temperatura, to później jesteśmy w stanie ściągnąć tą taśmę łatwo?
Tak, oczywiście, to jest jej zasadnicza zaleta. Ta taśma daje się bardzo ładnie odklejać, utrzymuje świetną linię odcięcia, a jednocześnie po odklejeniu nie pozostawia żadnych śladów kleju na materiale, z którego została zdjęta.
Czy jeszcze jakieś inne sposoby na maskowanie?
No tak, jeszcze bym tutaj powiedział, wróciłbym do taśmy winylowej, która ma również zastosowanie w, w powłokach elektrochemicznych, w ogóle w maskowaniu w procesach chemicznych. Ona, winyl właśnie bardzo dobrze się do tego nadaje, w przeciwieństwie do znanych wszystkim taśm papierowych, do, które służą do maskowania.
Powiedzieliśmy sobie o taśmach winylowych w kontekście maskowania, natomiast ich głównym zastosowaniem jest oznakowanie ciągów komunikacyjnych.
Tak, to jest ich podstawowe zadanie. Występują w wielu kolorach, również w, w diagonalne paski czarno-żółte. I, i jakim ich podstawowym zadaniem to są ciągi komunikacyjne, oznaczenie ciągów komunikacyjnych, oznaczenie miejsc niebezpiecznych, pól odkładczych. Taśma naprawdę wysokiej jakości, która y, sprawdza się również tam, gdzie, ten, gdzie jest ruch kołowy i pieszy dosyć duży. Nie trzeba jej często y, wymieniać. Wcale bym powiedział, nie jest mniej odporna od powierzchni takich linii malowanych, a łatwiejsza w utrzymaniu y, no, tego w dobrym stanie, bo przecież są, pamiętajmy o tym, że są miejsca, gdzie się ten, ten ruch jest większy i gdzie jest mniejszy. Tam, gdzie jest większy, szybciej się będzie niszczyć, bo to też produkt nie jest wieczny. Ale takim produktem, który jest przeznaczony specjalnie w miejsca o dużym natężeniu, bardzo dużym natężeniu, trudne bardzo miejsca, jest jeszcze lepszy, jeszcze bardziej wytrzymały produkt tego typu.
To już prawie wieczny wtedy chyba.
Prawie wieczny, tak jest.
Wiem, że taśmy winylowe mogą być przeznaczone do oznakowania poziomego, ale również do pionowego. Ja mam przygotowaną taką próbkę, na której nakleiliśmy jedną taśmę do oznaczeń poziomych i drugą do pionowych. One na pierwszy rzut oka niczym się nie różnią, jednak ich właściwości są zupełnie różne.
Tak, jak najbardziej. Rzeczywiście taśma do oznaczeń poziomych jest tak wykonana, że jest o wiele lepiej odporna na ścieranie. Długotrwała, Można po niej jeździć wózkami, można ruch pieszy puszczać. Natomiast taśma do oznaczeń pionowych jest tak, nie jest w taki sposób przygotowana, a częstym błędem klientów jest stosowanie tej taśmy do oznaczeń pionowych na posadzki, co jest błędem i bardzo niekorzystne, bo krócej wytrzyma po prostu.
Modyfikacja własności powierzchni. Ten obszar brzmi dosyć tajemniczo. Powiedz, jaką rolę tutaj pełnią taśmy klejące?
No, myślę, że tutaj jest przykład bardzo ciekawy. Chodzi o taśmę, która zmniejsza współczynnik tarcia. Na przykład na przenośnikach taśmowych, na prowadnicach tych przenośników. Mam takie doświadczenie zupełnie osobiste, kiedy klient miał problem tego typu, że puszki, które produkuje i ładnie, ładnie polakierowane, kolorowe, przemieszczane były na podajnikach taśmowych, które z boku były zabezpieczone takimi prętami, żeby te puszki nie spadały. Przesuwając się oczywiście te puszki ocierały się o, ten, o tą prowadnicę i rysowały jednocześnie i był tego typu problem. Okleiliśmy taką taśmą zmniejszającą współczynnik tarcia te barierki i puszki mogły się ładnie przesuwać, ślizgać i problem tego typu niszczenia puszek no, znikł zupełnie. Wszystko udało się zrobić. Chciałem powiedzieć o jeszcze innym zastosowaniu. Chodzi o oklejenie tą taśmą elementów na maszynie drukarskiej. Taśma ta ma niską adhezję, w związku z tym wszelkie zabrudzenia nie imają się tego, łatwo są, łatwe są do oczyszczenia. I to jest bardzo duża zaleta. Tu jest taki przykład, gdzie mamy taśmę o zmniejszonym współczynniku tarcia i o zwiększonym współczynniku tarcia. Tu ładnie, ładnie to widać, jak ten poślizg jest nadawany, jak, to, jak ta nakrętka zsuwa się prędzej na tej taśmie o zmniejszonym współczynniku tarcia.
Okazuje się, że przy użyciu taśm klejących możemy zmodyfikować właściwości powierzchni, ale powiedz, czy możemy również tą powierzchnię ochronić?
Tak, jak najbardziej możemy ochronić. To jest na przykład zabezpieczenie przed uszkodzeniami, przed uszkodzeniami mechanicznymi i zużyciem w wyniku współpracy ruchomych elementów, czyli ocieranie się o siebie dwóch elementów. Powleczenie jednego z tych, albo dwóch nawet elementów taką taśmą, nadają, zmniejszającą współczynnik tarcia, powoduje, że one mogą między sobą się ocierać i powierzchnia się nie ściera, nie niszczy, bo ta taśma jest również odporna na ścieranie. Także to jak najbardziej można to zrobić. Innym przykładem będzie zabezpieczenie wrażliwych elementów przed wpływem wysokiej temperatury, na przykład w komorze silnika. I tutaj jest taki przykład, gdzie jest płytka czy element z tworzywa sztucznego, z jednej strony oklejony taśmą aluminiową, która zabezpiecza przed wysoką temperaturą, i to poddane podgrzewaniu pokazuje, że miejsce, które było oklejone taśmą aluminiową, w miejscu tym nic się nie stało, a w tym drugim nieoklejonym jednak powierzchnia się odkształciła.
Wspominałem już o taśmie przy ochronie i modyfikacji powierzchni, yy, która zabezpiecza tą powierzchnię, nadaje zmniejsz-, zmniejsza współczynnik tarcia. Ta sama taśma może służyć do wyciszania wyrobu. Yy, elementy, które ocierają się między sobą, yy, powleczone tą taśmą, zabezpiecza ta, ta, takie rozwiązanie zabezpiecza przed piskami różnymi, hałasem wydobywającym się między elementami pocierającymi się między sobą.
Mhm. A skoro mówimy o hałasie, to czy istnieje rozwiązanie, które pozwala wytłumić dźwięk, nie wiem, kiedy jakiś ciężki przedmiot spada na jakąś powierzchnię i wydaje duży hałas?
Łukasz, czy taki dźwięk miałeś na myśli?
Na przykład taki, zupełnie nieprzyjemny.
No właśnie, ten sam element oklejony taśmą wyciszającą zabrzmi w taki sposób jak teraz.
Ten sam materiał, a zupełnie inny dźwięk, zupełnie wytłumiony.
No właśnie, no właśnie, to tylko taki stukot głuchy, nic więcej.
Omówiliśmy sobie sześć obszarów, w których możemy wykorzystać taśmy jednostronnie klejące. Czy to już wszystko, na co możemy sobie pozwolić z ofertą trzy M?
Oczywiście, że nie. Podaliśmy właściwie kilka tylko przykładów. Zastosowań jest bardzo dużo. To wszystko zależy od aplikacji, od potrzeb klienta. Także tutaj to jest tylko namiastka tego, co możemy wykonać.
Dziękuję za przybliżenie tego tematu. Na pewno jeszcze wrócimy do taśm jednostronnie klejących i na pewno omówimy sobie taśmy dwustronnie klejące.
Ja również bardzo dziękuję.
Jak usłyszeliście, dobór odpowiedniej taśmy do konkretnej aplikacji to bardzo trudny i skomplikowany proces. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, polubcie nas na Facebooku, a na pewno będziecie na bieżąco z kolejnymi odcinkami Akademii Horusa.